Co tam? Co tam słychać, Wojtek? Powiedz mi.
Co?
Co tam, Wojtek, słychać? Zdróweczko twoje pije.
A, dziękuję.
Co, chyba coś szamiesz, co?
No, żółty serek jadłem.
A to jaki? Ojejku. Przytkało <laughs> mnie.
<laughs> A co, już lajta robisz?
No już robię lajta, tak. Chciałem sobie pogadać na lajcie.
No proszę bardzo. Proszę zadawać pytania, będę odpowiadał.
Słuchaj, to może pytania od widzów poczytamy. Nie, słuchaj, ja bym chciał z tobą pogadać na temat wysiaki ryb na początku.
O dobra, nie ma sprawy.
Ogólnie, byłeś kiedyś na rybach, czy nie?
No byłem z wujkiem w Łomży.
O, to opowiadaj, opowiadaj, opowiadaj. Bardzo ciekawy temat.
No, z wujkiem była, łowiliśmy sobie, tam rzeka jest w Łomży zaraz.
No i prawdopodobnie się nazywa Łomża.
<laughs> Tak. I łowiliśmy, a później sobie na patelni ognisko, było smażenie, piwko picie było.
Ale to pewnie dawno, co?
No to dawno już było.
Ale co tam, jakie tam rybki wpadały, powiedz?
A sum jeden był
No.
i te dwa karpy złapaliśmy. O, i szczupaki, szczupaka. Nawet szczupaki były.
O, to wy na co łowiliście? Na co?
Na żywca i liny stawialiśmy.
O, no widzisz. To ty trochę się znasz na tym.
No trochę tak.
A ty, major, powiedz mi jedną rzecz. Ty masz wędkę?
Mam jedną.
Kołowrotek i cały ten, nie?
Tak.
No to co, my się wybierzemy pewnie, co, w weekend, jeżeli pozwoli pogoda na to.
No a jak zaprosisz, pojedziemy.
To wiesz, że na cały dzień jedziemy.
No to pojedziemy. Kupicie jedzenia.
Nitro wąchniem?
O, właśnie.
<laughs> Nie no, żartujemy oczywiście, to fikcja wszystko, wiesz.
Tak. To na wszystko na żarty.
Grilla się zrobi.
O właśnie.
Żeby tylko pogoda była.
No właśnie, jest to pogoda najgorzej zawsze.
Bo już, wiesz, jesień.
Ty, słuchaj, ktoś pyta, czy dla ciebie zimno jest w domu, jak szyby wybili.
Nie, zamknięte jest, ja mam tutaj, dmuchawa jest. A ja będę okno nowe wymienił. Będzie plastikowe okno.
No ale to okno też trzeba jakoś zabezpieczyć, żeby znowu nie wybili.
No to się pomyśli.
Albo z pleksi staw.
Albo z pleksy, o.
No. Ustaw sobie, słuchaj, okno. Wiecie, jakaś firma zrobi ten. Kasia, cicho. Wiesz, słyszysz, Kasia się drze.
A ja słyszę. <laughs>
Słuchaj, trzeba zrobić... Wyspawać z tego, jak to się nazywa, kurwa? Kasia, cicho. Z pleksi, słuchaj, ten, profile dookoła okna wstawić i wtedy, wiesz, mogę rzucać, wiesz, czym chcą, nie?
No to trzeba gdzieś coś pomyśleć nad tym. No, może w jakiś sposób pomożesz też.
Ale jaki? Finansowy czy metoryczny?
Nie. Finansowy nie. Ja finanse to ja mam.
Ale co ja bym tam miał pomóc? Powiedz mi. Major?
Pomóc.
Ale co miałbym pomóc?
To wszystko przypilnować, żeby to, wiesz.
Żeby odpowiednio zrobili?
No.
To można coś podziałać, no. Jak chcesz, słuchaj, jeżeli chcesz pomocy, jak chciałem pomóc, to ja mogę pomóc, no.
No, to dziękuję.
Tylko że po pracy, nie? Tylko że po pracy, nie?
No wiem, no, bo ty pracujesz.
No tak. Ty też pracujesz w jakiś sposób.
No właśnie. Teraz odpocząłem sobie, dałem na luz taki, wiesz. Muszę psychicznie odpocząć.
No ja wiem, o co chodzi, wiem. Major, słuchaj, ludzie pytają, co sądzisz o PZW.
A co to jest? <laughs>
Polski Związek Wędkarski.
O, nie, to ogółem bardzo dużo ludzi jeździ na ryby, łowią, nie łowią. To jest przyroda.
No tak, no ryba też przyroda.
Właśnie.
By na grzyby kiedyś się wybrali też.
No to trzeba coś pomyśleć na ten temat.
No to co tam myśleć, major? Ja kiedy tylko po pracy czy coś, czy będzie dzień wolny, słuchaj, ja zajeżdżam, ciebie biorę albo na grzyby, albo na ryby.
No pewnie, o. No, zawsze przyjeżdżałeś, zawsze to chyba mile czas spędzaliśmy.
Bardzo miłe.
Nic złego nie było.
No nie, no nie, no. Ty czasem się wkurwiłeś, na mnie pogadałeś, nie?
A to było wcześniej.
O. Powiedz mi, co z tym malowaniem ciebie, co ci w lesie pomalowali?
To było dwóch. To jest film nagrany.
No, ale ty coś tam, nie wiem, coś objaśnij, coś wiesz, tak troszeczkę metorycznie w to wejdź.
Nie, po prostu to pomalowali, psikali takim tym. To jest film nagrany nawet.
No.
A później ty zajechałeś i zobaczyłeś.
Tak. Od Krzyśka, no.
Ale już teraz się uspokoiło trochę.
No trochę się nie uspokoiło ze względu na to, co ostatnio się działo. Dzisiaj, czy to było dzisiaj, czy wczoraj w nocy?
Wczoraj.
Wczoraj, wczorajszej nocy. No. No to wiesz, no troszeczkę kurwa się uspokoiło, tylko bardziej poszło do przodu to wszystko.
No właśnie, to wiesz.
I co ty z tym zrobisz wszystkim?
No policja była. Policjant popatrzył, czy trzeźwy, czy jesteś, czy żadnego alkoholu, niczego nie spożywałem. Popatrzył przez cały czas, mówi, to rano proszę na trójkę przyjść zeznania złożyć.
No tak, bo bez zeznania poszkodowanego nic nie mogę zrobić prawidłowo.
Tak, dobrze powiedziałeś.
Bo takie sprawy, troszeczkę wiesz, troszeczkę to wkumam to, nie? Ale druga sprawa, słuchaj. Czekaj, przyżuję.
Ale na przykład te pomalowanie też będzie, też zgłosiłeś czy coś?
To było zgłoszone.
A, no to dobrze, to okej. Ale słuchaj, no... A takie pytanie z tym, z więzieniem, nie?
Tak.
No bo ogólnie wiesz, ty to grypsowałeś czy nie?
Tak.
No to prawidłowo nie powinieneś zgłaszać się nikogo.
Ale jak napad był, to trzeba zgłosić chyba.
A jak się jest w więzieniu, to jak to jest? Jak się grypsuje?
Jak napadli, to co ja mam zrobić? To mam wycofać się, że nie napadli mnie?
Nie no, jako major ciebie pytam, to na mnie, wiesz, tam nie krzycz, nie? Jako ciebie pytam grzecznie. Także wiesz, tego. To co, niedługo na ryby uciekamy, nie?
No pewnie.
A powiedz, byś chciał taką szprotkę, taką dorodną złapać, czy nie?
No pewnie, że tak.
Ale tylko wiesz, mi chodzi taką szprotę, taką dycht.
No ja wiem.
A ty słuch... Patrzę, coś tam gdzieś głupoty napiszą. Dobra, słuchaj, major, ja mam do ciebie pytanie jeszcze.
Dobra.
Aby byśmy pojechali, słuchaj, na ryby, nie?
No.
To na jaką rybę się nastawiasz?
No to zależy, co się złowi.
Dobra, to może inaczej. Jakim sposobem będziesz łapał ryby, nie? Tak na prosto, nie? Jakim systemem, że tak powiem? Na spławik, z gruntu, olej kulkę czy coś innego?
Na spławik.
Na spławik, a.
Bo ja mam wędkę, to nawet i szczupaki można na tej wędce.
A to jaką żyłkę masz?
Taka, no taka niezła.
Ale co, 0,40, 0,60? Grubość?
Ja to nie wiem za bardzo.
A, no to dobra.
Patrzyłem teraz. Nie patrzyłem to.
A, to dobra, to co? Ale długość jakiej wędki mniej więcej? 2 metry, 3,5, 8?
Nie, to spinning.
A, spinning, czyli pewnie około 2,10, 2,20 zazwyczaj.
No, coś takiego.
To ty pewnie na szczupaki uderzysz.
Albo na szczupaki.
To słuchaj, to ja ci może swoją jedną wędkę dam, tylko mi nie zepsuj, major.
Nie, nie popsuję. <laughs>
No, to ja ci będę zarzucał w razie czego, a ty będziesz go ten odbierał powrót.
Dobra.
Będziesz odbierał powrót, o, od ryby. <laughs>
<laughs>
Dobra, to chyba tak, ale to co, w razie czego to co, jeżeli pogoda pozwoli, to lecimy, słuchaj, na ten. Na ryby, no, na ryby, no co, a gdzie polecimy, to ja ci później powiem, żeby nikt nie widział.
No, właśnie.
Nie?
To będzie tajemnica wojskowa.
Nie, no gdzieś koło 60 km, 40, nie? Za Białystok.
No dobra.
No to co, coś masz do przekazania do widzów, czy cokolwiek, czy coś chcesz powiedzieć, bo teraz właśnie, wiesz, tego cię słyszą, oglądają i patrzę, podziwiają cię bardzo, że taki youtuber. No i słuchaj, no i ten, i major, kurwa, żałują ci bardzo, co się stało, no.
No. Ale co zrobisz? To nie moja wina. Że ludzie zazdroszczą w jakiś sposób.
No ale co, oni to kurwa ze zazdrości zrobili?
Ja nie wiem.
A to może te same